Cześć wszystkim łapaczom słońca i magazynierom. Pokażę Wam coś fajnego, a mianowicie tutaj z Zamela, takiej polskiej firmy, która robi fajną elektronikę. Fajna paczuszka przyszła. Zobaczcie, co fajnego jest. Takie pudełeczko i takie pudełeczko. Słuchajcie, same nowości. A co to mianowicie jest? Słuchajcie, to jest licznik. Ja już wiem, bo znam liczniki na suple, ale to jest licznik na lawę, czyli na zupełnie nowy system, który jest zamelowski. To jest licznik Lava Power trójfazowy na Wi-Fi. A to jest bardzo fajna rzecz. Zobaczcie, jak to jest fajnie zapakowane. Wiecie już, co to jest? Myślę, że ci, co mają suple, to już wiedzą, co to jest. Zabezpieczenie trójfazowe, bardzo fajne. Zaraz spróbujemy tutaj otworzyć, zobaczymy, czy się ręcznie da. Mega profeska narzędzie trzeba zastosować. Nie dam rady zastosować narzędzia. Dobra, damy radę. O, udało się. Widzicie? To jest zestaw bezpieczników szkiełkowych tutaj, które są w oprawie na jedno pole. I to ta oprawa zabezpiecza nam cały licznik. A to, słuchajcie, całkiem nowy liczniczek. Zobaczcie, funkiel Nunia, nieśmigany, zabezpieczony. Lubię takie zabawki. Pierwsze otwarcie. Lava Power. Mamy instrukcję, mamy info, że można instrukcję pobrać. No słuchajcie, wygląda bardzo podobnie, prawda? Znacie te liczniki na suple. Antenka, 3 kontrolki faz, kontrolka kontaktu, reset. Drugie dno, czyli mamy przekładniki najprawdopodobniej. Zamel przyzwyczaił nas do tutaj takich standardowych rzeczy, które już tutaj wiecie, że są zawsze takie same. Czyli mamy bezpieczniki, licznik, wszystko się ładnie komponuje i opakowanie z przekładnikami. Czyli mamy zestaw tak zwanych CT-ków, przekładników pomiarowych. O, zobaczcie, pojawił się fajny zapis S1 czerwony, S2 czarny. Bo słuchajcie, kiedyś było tak, że menu było czarno, znaczy tutaj menu, przepraszam, instrukcja była czarno-biała i nie było kolorów przewodów i nie było wiadomo, który jest S1, który jest S2. Teraz jest już to poprawione. A tymczasem co? No tak to wygląda, tak się prezentuje. Będziemy to niedługo zakładać i będziemy testować to w aplikacji Lava. Także czekajcie, zobaczymy, jak to wygląda w aplikacji, bo sam jestem bardzo ciekaw, bo jeszcze tego nie podłączałem. Hej!